Siemanko widzowie, z tej strony SNAMI, ze mną jest Fikusek. Nie wiem, który tutaj w sumie.
Siema.
O, niebieski, dobra. I koldiak. Zielony.
Siema.
No i następny odcinek z Dying Lighta. <laughs>
My tak dawno nie graliśmy, że przed chwilą szukałem, gdzie się zmienia broń, nie?
A i nie wiem, co to za osoba. Tak chciałbym napomknąć o tym, że jest taka jedna osoba.
To.
Na ostatnim odcinku z Titanfalla 2 mówiłem, że już kończę z montowaniem na rzecz częstszego wrzucania filmów, bo wiecie, czasami się zdarzyło, że jeden dzień nie było albo coś. Bo tłumaczyłem tam zresztą, nie będę mówił tego drugi raz, nie? I dała mi unsuba i unlike'a, oglądała praktycznie cały ten film. To czemu oglądałaś osobą cały film, jeżeli widziałaś już po tytule, że nie będę montował? I czemu od razu nie dałaś unsuba i unlike'a?
Ja otworzyłem tu skrzynkę, jakby ktoś chciał.
Pytanie tej osoby, nie? Także wiem, że to jest ta osoba, co da mi unsuba i unlike'a, bo mam tam jedno wyświetlenie, więc <laughs> nikt inny tego nie mógł zrobić. Znaczy, oczywiście nie wiem, co to jest za osoba, nie? Prywatność i tak dalej, ale... No, ciekawa zagranie <laughs> tej osoby.
Dziwne zachowanie, ale...
Ta, bardzo dziwne. Oglądasz cały film po to, żeby dać na koniec unsuba i unlike'a, nie? <laughs> A subuję, a wiem, że mnie subuje od dawna, no bo wiesz, miałem 14 subów przez dłuższy czas.
<laughs>
To nie jest tak, że nie wiem.
Czekaj, wejdę na YouTube'a, zobaczyć, czy to czasem nie.
<laughs> Nie no, unlike'a to mi chyba nigdy nie dałeś.
Nie.
Unsuba może, <laughs> ale unlike'a nie.
I chłopaki, tutaj jest niedaleko bezpieczna strefa do przejęcia może.
I mission też jest.
Może ją weźmiemy.
A czy ty się prawie zabiłeś?
Nie no, chodźcie do kosza, wystarczy, że skoczycie.
Ano.
Wolę na te śmieci po prawej.
Tak, jak też.
Ale właśnie widzę. To jest ta strefa cała?
Kurde.
A to nas u góry.
To jest na dachu?
That's right, tak, ona jest na dachu.
Kto robi strefę na dachu?
No to co, no to lecimy.
O. Ja sobie poprzeszukuję, wy się bawcie. Chociaż tu już jest tyle zombie, że chyba jednak nie.
Taka zabawa, że spadłem z domu?
Z domu? To jest blok.
No w sensie prawie byłem na górze, nie?
Aha. Ja to nie wiem, inną drogą idę, bo to jest jakieś... Dobra, tutaj będzie trzeba... Ja nie wiem, czy to nie jest... Później poboczna misja to nie będzie, nie?
Da się w ogóle wejść na to?
Ja nie wiem, czy tu później nie będzie jakiejś pobocznej. Tak będę...
No coś tak średnio chyba można się dostać, czy nie?
No.
No ja jestem na samej górze.
No to ty jesteś, nie wiem, parkurowiec jakiś.
To... Ty jesteś... On już to przeszedł do tego.
Ja nawet nie wiem, jak się skacze. Na spacji na pewno?
Trzymasz tą spację dłużej, żeby się na pewno zaczepić.
Nie. A, nie. Można tu przejść?
Okej, tędy się... Gdzie cofnij się. Na tym poziomie, w sensie tutaj.
Aha, dobra. Ja tu ostatnio byłem, ale tego nie widziałem, nie?
Ja też. <laughs> Także witaj w klubie.
I wtedy zacząłem biec za tobą.
Oj, tutaj może być śmiesznie.
Na górę trzeba wskoczyć, trzeba na ten murek, tak żeby się z niego nie zjebać, nie? Żeby go nie przeskoczyć.
Aha.
No ja właśnie to zrobiłem!
Dobra, ja jestem.
No to tam czyście tą strefę, nie?
Jest tu coś ciekawego?
Nie wiem. Ale ja wiem, że utknąłem tak na amen chyba. Albo nie, bo jestem pro parkurowiec.
Dawaj Koldi, klepię ich. Ty, ale heady dałeś.
No.
Heady.
Ale jeszcze, jak coś, to ten jeszcze żyje, no nie?
Czym? Butem?
A.
Dałeś mu heady? Tak z czystej głupiej ciekawości.
Ej, za tobą. Właśnie.
No jak on mnie zaczął gryźć? To jest jakieś normalne.
Ej, czy ty masz zmniejszony poziom trudności? Bo ja go tak łatwo zabiłem, że to szok.
Nie, nie mam nic.
Ja sobie przeszukuję. A wy jeszcze go lejecie, to ja pomogę. Ej, wiesz, że jak ty nie masz staminy, to tak średnio i on już nie żyje?
No wiem, że... Ale miałem przed chwilą sami normalnie.
No właśnie słyszałem, jak twoja postać dyszy, że ledwo żyje. O, to jest światło, to ja je odpalę.
No i już mamy.
Nie, ty już odpaliłeś.
Tak.
Tak, ja już odpaliłem.
No to nice. Dobra. Kozak. Jaka jest misja?
Widzę, że coś od Torgi i Fatima.
Tam jest śmietnik, ale ja kurde się zabiję na 100%.
A tu jest niedaleko misja, to chodźmy ją oddamy. Czy co to jest?
Szturm i akumulatory.
Jeszcze nie wiem, co to jest.
Dobra, skaczemy, Ella.
No dawno nie graliśmy z nami.
To będzie nowa misja. <gasps> Prawie się zabiłem! A!
Weźcie zaczekajcie.
Uratuj ocaleńców, chodźcie, ratujemy ich.
W locie chyba można trochę manewrować generalnie, jakbyście się lecieli. Bo tak właśnie przeżyłem dzięki temu.
Dobra, jestem dopiero teraz. Bo kurde tam.
A to nie jest enemy.
Już im pomogliśmy chyba.
No, ty pomogłeś, ja mu chciałem dać rurką w łeb. <laughs> Dobra, dostałem gówno od niego w sumie.
Walec. <laughs>
No tak samo. Znaczy, nie wiem czy walec, ale jakieś ulepszenie.
A kurde, coś można od niego wziąć.
No, ta, można faktycznie.
Nie mogę.
No to ten drugi, ten drugi.
Nie, oni teraz się zaczynają zombie klepać i nic nie mogę wziąć.
No dobra, to i tak było gówno, to i tak było gówno, uwierz.
Ale Lipstein. Mam nadzieję, że mi się do achievementów będzie ten dawać.
Nie wiem.
Tak, to jest do achievementów, to jest do
Ja w ogóle mi się już tak nic nie...
Co tu jest za mis?
achievementów.
Tu jest Tolga i Fatim!
No tak, tylko że wy to jak...
Fikusek, twoi lubieni!
No wiem właśnie. Pamiętam ich akurat.
Przez nich się zrajdżowałeś.
To jest dziwne, nie?
Chciałeś kończyć serię.
Że...
Tylko ich.
No właśnie, głównego bohatera zapomniałem, jak się nazywa, ale...
<laughs>
Tych parówczaków to mam ich przed oczami.
Oczekiwanie. <laughs> Mam przed oczami. Oni są tak samo nawet ubrani, nie wiem skąd oni wystrzeli na dół.
Gdzie ja muszę do was przejść?
Na poziom podłogi.
A tu jest piętro jakieś.
Chodź przeskoczysz.
Na poziom podłogi po prostu.
Jak kuźwa poziom podłogi.
Albo chociaż przytrzymaj to B, no nie?
Cześć, chłopaki. Co robimy tym razem?
Nie mogę, nie wiem, którędy wyszli.
Wiesz, co to jest akumulator?
Ja w ogóle ja już tak odwaliłem YouTube'a, że sobie wziąłem tą samą miniaturkę, zmieniłem na ten napis tylko i jako dwa odcinki.
Tolga, proste słownictwo. Ech, pod maską autobusu, obok silnika, jest taka ciężka kostka.
Aha.
Wiem, co to akumulator.
Potrzebujemy akumulatorów z wojskowych autobusów. Minimum 1300 WPR.
Słabe.
WPR, czyli wartość prądu rozruchowego.
Jezu, ja myślałem, że 1300 akumulatorów mi się na plecach, nie?
Oczywiście.
To duże akumulatory.
Nie, a co to jest to w ogóle mechanik E?
Ej, szczerze, ja nawet nie wiedziałem,
Co to jest
To tyle, co kilka
co to jest WPR.
1300 WPR to jest słabe?
ciężkich kamieni.
Według mnie tak.
To Amerykanin. System metryczny go irytuje.
Brzmi słabo.
Potrzebujemy
Akumulator 1300 UPR.
Ja w Jakaś...
Możesz użyć swojej brutalnej siły.
Nie wiem. Ej, ale oni tu mówili, że to jest autobusowe, ja?
Wiemy, że wy, prymitywy,
No.
Więc chyba słabe nie są.
lubicie się nią popisywać. Celebrujecie sprawność fizyczną.
W sumie.
Myślicie, że to przyciąga samice?
Brzydcy i głupi muszą mieć jakiś sposób.
A, jak on może tak żyć?
Kto wie, dostałeś instrukcję.
W ogóle ja mam plan na rozbudowę swojego desktopu.
Wykonaj je po swojemu. Jak ci łatwiej.
Taki dość mocno skomplikowany plan. <laughs> Ale to na odcinku nie będę mówił, bo to jest...
To co, idziemy po te akumulatory?
Ta, idziemy po szturm i akumulatory są, no. Dawaj. Trzeba im, bo oni nie mają na czym herbaty parzyć, nie?
Ja.
<laughs> Na akumulatorze parzenie herbaty, kozak.
Dobra, to tędy wy przeszliście, zapomniałem.
No, ty...
Jeszcze mamy, ej, w pobliżu są kolejne dwie strefy, możemy je sobie w sumie przejąć.
To ten. Ty jesteś strefa.
Strefa zrzutu. Właśnie, tu są mało zrzutów, coś.
Zrzut strefy. A właśnie, ja tego nie robię cięć, po prostu sobie biegamy i ciul. Walana. Bo mówiłem, bez montażu, no chyba, że będzie konieczny, nie? Na przykład naprawdę będzie coś długiego, albo nie wiem. Albo odcinki z best moments, nie? No tego się nie da bez montażu <laughs> akurat wstawić. Jakieś sklejki z najlepszych akcji, nie?
Ale tam wiesz, nie jest chyba 40-minutowy film, jak tutaj na przykład.
No, to tam będzie, nie wiem, 10 minut, to będzie dużo szybszy render w sumie.
O Jezu, jak ja się prawie zabił.
Tylko wiesz, dużo też więcej roboty, bo wycinać z tych urywek nagrań to, co chcesz, nie?
No.
O, okej, postęp w osiągnięciu, 4 na 17, ciekawe co. Teraz jest bezpiecznie.
Jak my już...
A strefy trzeba odblokowywać.
No nie.
Przecież my już... A nie, my nie odblokowaliśmy. Czy odblokowaliśmy? Jo, jedno miałem. Chyba, albo nie.
Umieraj ty, krowo.
Ej, to jest boss! Nawet dwóch.
On ma skarpetki, czy jest bosy?
Ma buty. Nie wiem wtedy. Ej, to jest trzeci boss.
<laughs>
Co jest?
Co to jest?
No boss, w sensie tych dużych spawn.
Ja w śmietnikach grzebię, ale takich malutkich, wiesz, takie co. Ten.
O nie! Słyszę tego z młotem.
Where is accumulator, ty? Tego bossa olać. Gdzie jest accumulator?
Ja tu, chłopaki, otwieram skrzynkę, jak coś to chodźcie sobie.
A. A ja się przytuliłem z zombiakiem.
Ty jesteś zielony?
Taki miły chłopak.
Ej, saperka, ja mam saperkę, nie wiem jak wy.
Ta, on jest. Jestem szary.
Ja mam jakiś młot kowalski.
No i kozak.
I kawa, więc chociaż hajs.
Ja bym był wdzięczny za amunicję do karabinu.
Ja bym chciał WP.
AWP? Nie wiem, czy jest w tej grze AWP, wiesz.
Też nie.
Kurde, tutaj w ogóle masakra, co się dzieje.
No, Koldiak, my tu z Fikuskiem na górze, nie? To się <laughs> Ej, to jest tyle zombiaków, że mam lagi.
A jo, faktycznie masz 13 subów, a ja mam dalej suba u ciebie.
No i kozak, zrób multikonto, co? Jak miałem wytrychy, to bym otwierał tą policyjkę, ale nie mam tego.
Dałem ci lajka. Ty ciekawe, czy Danny Ferrari się ucieszy, że nowy odcinek. Bo on tylko w sumie na Dying Light u mnie coś pisał.
Hop.
Nie wiem jak u ciebie. I coś na Wiedźminie.
+1.
A może to on ci usunął?
Może w sumie. Bez montażu ci nie oglądam. Nie no, ale oglądam i bez montażu, nie przecież, gościu.
No ale zobacz, dawno tego nie wstawiłeś.
Dobra. Dying Lighta.
Aha, nie wiem. Unlike'a jestem pewien, kto dał, nie? No bo jedno wyświetlenie, ale... Co? A bo jak no weź mnie ktoś ten...
Zginąłeś?
Bo ja spamowałem spację zamiast F. Jaki jestem głupi, zapomniałem klawiszy i tak się zdziwiłem, czemu ja nie żyję, nie? Cienki ziomek.
Jak się ten wślizga robiło?
C.
Co? No dobra.
C, a ja umieram C.
O kurde, zrzuty z chłopaki.
Ej, bo zrobiłem...
Byśmy mogli wziąć.
Nie, anuluj. Kurczę. Jakieś wyzwanie odpaliłem. Aha, zamiast się uleczyć tak też.
Ej, idzie na ten zrzut? Później?
No.
On już ucieknie pewnie.
Czy on zniknie?
Nie, nie zniknie.
Właśnie.
Zrobimy to szybko.
Mhm, znajdź te akumulatory, no.
Ta tylko w autobusach.
Po prostu musimy pootwierać autobusy i ten.
Co tu było? Weź, spadaj, tym razem pamiętam, który to klawisz.
Jak się otwiera w sumie?
Ej, chodźcie tutaj. Tutaj są trzy zombie. To weźcie się nimi, zajmijcie.
Ej, mam akumulator.
To bierz!
Ale to samochodowy, kurde.
No ale to musi, to jest dobry, obojętnie jaki.
No ale chyba nie ten model, bo wtedy chyba...
No masz 1 na 3. Już.
Aha, gdzie? A dobra, tutaj to piszę.
To był dobry. Czyli one są w środku autobusów, to XD.
No.
Tak, w środku.
Jak się otwiera w sumie?
Z przodu są chyba.
No wytrychem.
Ale mam dropy. Weź dostań w te butle! Dobra, pajacu.
Może lepiej nie.
Ja chcę!
Uważaj, Fabian, bo masz tego grubego z młotem.
No właśnie, <laughs> uciekam.
On w ogóle wygląda jak zbagowany, nie wiem kogo atakować, nie?
Ja tych autobusów się nie da otworzyć.
Ej, bo to wybuchnie, nie?
O nie, o nie.
Koldiak.
Otwieram autobus.
Ja już jeden też otworzyłem.
Tak, też otworzyłem.
Nie chcę tej broni
Idę zobaczyć.
Dobra, mam
naprawiać.
Ja też, to dawaj.
akumulator kolejny. Wszystkie już są.
No, dawaj na zrzut i potem to ode mnie.
Gdzie jest ten zrzut?
Nie wiem, gdzieś na mapie.
No tam, w stronę Fabiana idziemy.
Gdzieś po drodze w sumie.
A ona jest zielona i śmierdzi. No bez kitu, jakiś zombie taki zielony, co? To nie jest tak, że trochę brudny, nie? On był zielony jak trawa, chłopie.
No czyli toksyczny.
I to taka, nie tak jak tu biegniesz po takiej ciemnej, nie? Tylko taka jasna trawa. Taka trochę od słońca spalona, nie?
Zgnęło.
Nie wiem, co to było.
Patrz, wy w ogóle SNAMI ty to widziałeś?
Lepiej.
Tam były jakieś, kurde, ten.
Czemu nie mogę tu wejść?
Tam były jakieś, nie wiem, jakieś krzaki, przez które się nie dało przejść. Dosłownie jak w GTA w tym Cayo Perico.
Nie patrzałem, ale propos Cayo Perico to bym sobie zrobił.
Ja właśnie też nie mogę przez to przejść.
Gabryś, masz GTA 5?
No nie, wcale. <laughs>
Ale pobrane, no.
Ajajaj, to serii nie będzie.
Tak, pobrane, pobrane.
Ale mam FPS-y, łohoho.
Można nagrać na YouTube <laughs> napad.
Nie wiem, czy chcę nagrywać na 50 podejść do napadu profesjonalistów.
No to się usunie. Tamte poprzednie próby, zaczniesz od nowa.
Mówiłem, że nie montuję już.
Ale zaczniesz wtedy od nowa. I wtedy jakby dalej. Gdzie ten zrzut jest?
Ha, racja! 300 IQ. Ale 10 razy się widać?
Daleko.
No wiesz, gardło nie boli chyba.
Ej, ale tam jest misja przecież do oddania.
W sumie najpierw myślałem, że po drodze będzie to coś.
Też myślałem, że będziemy misję. Ja też tak myślałem.
A to ten zrzut jest daleko.
O, kolejny. Zabij żołnierzy Raisa.
To bijemy się?
Jeszcze ten typ, nie?
A klepiemy.
Ja w ogóle mam 0 na ileś tam 15 chyba, nie? Punktów? Że pomogłem jakimś NPC-tom z Raisem, nie? Przecież my ile pomagaliśmy.
Ja nie daję wstać jednemu ludziowi Raisa i go klepię młotem po głowie.
My też. <laughs>
Bo on kucał od początku. O, wstał właśnie, bo... Ej, ale... Weź, mam odskok czy nie?
To idę SNAMI pomóc.
Okej.
Dawaj go na tą butlę z gazem za nim. Z prawej. Albo kop go po prostu, racja. Ez.
Nie, bo moja broń jest chyba zepsuta.
Czekaj, ja mam mocne uderzenie. Ale mu jebłem <laughs> młotem w ryj. W plecy. Po nerach.
Jak się unikało? To było...
Spacja i któryś przycisk.
Spacja.
Kurwa, teraz. Akurat dostałem w ryj, nie? Jak to powiedzieliście.
Mam 1 HP.
Ty masz?
Ej, on nie dostał tym
No.
Kurde.
mocnym atakiem, ja nie wiem.
Nie no, ci ludzie Raisa mają...
Ej, kurde.
Oni mają milion HP. To jest nienormalne.
Ta, ale ja oberwałem jakimś strzałem mocnym. Jakim się rzucało te...
A czemu się nami chciał? Te shurikeny takie?
No.
Nie wiem.
Aha, trzymasz...
Ja muszę się uleczyć.
Scrollem.
Ej, on się blokuje przed shurikenami.
Ale w plecy już nie.
O plecy. O kurwa.
<laughs> Trafiłem shurikenem w tą beczkę! Ej, ale zabiło go przynajmniej. <laughs> Tylko że ty też leżysz.
No nie też.
O nie, nie, nie! Jak ci mam?
Trochę lipa jest, nie
Co ja tam rzuciłem?
No,
powiem, że nie.
Ja najdę go...
trochę mocno.
Co? Ja go najdem zabiłem! XD! No to nagrane.
Weź F, trzymaj postacią. Ej, musisz stąd od razu uciekać!
Ej, to się nie... Ten?
Dobra, weź się poddaj, bo go nie podniesiemy. On będzie tu się na zawsze palił. To jest błąd. Weź się zresetuj, przytrzymaj E.
Ja pierdzielę.
SNAMI go zabił. SNAMI.
Tak. To tak mocno pali, że nie da się.
Nagrałem odcinek o tobie, że pobiłeś widza. Teraz <laughs> zabiłeś.
A teraz zabiłeś widza.
Weź na serio go.
Teraz zabił współgracza.
No. A tam ten drugi leży.
Dobra chłopaki, weźcie, leczcie od Dying Questa.
Ej, ale zrzut i tak zajebali, to po chuj my tu przyszliśmy. Jak oni go zabrali w sumie, jeżeli my się z nim napieprzaliśmy?
A my nawet nie byliśmy koło zrzutu chyba.
Dobra, go po mission.
Dobra, chodźmy tą misję oddamy jeszcze.
Możesz przeskoczyć, dzięki. <laughs>
Przytrzymaj hub, aby zacząć zawody. Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie. Apteczka, ha. To jest też słabe, bo raz chciałem się uleczyć. O, tu był pierwszy boss fight, fikusek. Z tego garażu się wyjebał, typo.
Aha, no, no, no. Ja nawet nie wiem, czy ja to nagrałem wtedy.
Prolog, to nie.
A, prolog, no to nie. Ale pierwszą boss fighta takie jak graliśmy razem? Chyba też przyciąłem.
O ty zły człowieku.
Nie wiem, bo wydawał mi się nudny i przeklinałem to za bardzo.
Dobra, otwieram policyjkę bardzo trudną.
Dobra, masz 30 sekund, bo goni cię zombie.
Dobra, otwarłem.
Koniec. O, akurat idealny moment, bo...
Kurde, krótki nóż, no nie.
Pistolet, XD.
Najgorzej.
Co?
No.
Ej, czekaj, bo ten... Weź ją zabij, bo ten samo do pistoletu. Nie rycerz, dobra, jednak nie jest samo do pistoletu. Ale wyglądał jak paczka amunicji. Myślałem, że będę miał ammo.
Brutalna gra.
A to jest też
Jak coś osoby w wieku 3 lat mogą oglądać.
Ta, to jest udawane, to się nie dzieje, nie?
Spokojnie.
W realu to tak człowiek... Z człowiekiem się tak nie może stać w realu, nie?
Fikcyjna to jest akcja.
<laughs>
Wcale nie masz tego tak skop... Nie.
Jeszcze otwieram tutaj coś.
Ja też chcę coś otwierać, jakieś skrzynie jak będą. Mam 8
Ja nie chcę, bo
Dobra,
wytrychów.
nie mam wytrychów.
otworzyłem. Chodźcie.
Znaczy chcę, ale nie mam wytrychów.
Ja mam 8.
Pyk.
Młotek.
O, krótki nóż i krzyżowiec, kozak. A ty masz serio pistolet?
O, krótki nóż. No.
Jakiego był koloru?
Pistolet dostałem. Czekaj, zobaczę za chwilę.
No niebieski pewnie.
Jaki nazwa jego? Policyjny?
Jak to się sprawdza?
Jakiś niemiecki
Już nie pamiętam.
W IQ, IQ.
pewnie.
Niemiecki pistolet 9 mm.
A, taki kozacki.
Nie chcę cię martwić, ale to jest najgorszy możliwy pistolet.
Aj.
Ale ma broń palną.
I mogę sprzedać.
No. Wy macie, a ja nie.
Ja mam karabin policyjny, który też jest kozacki.
Nie, ja jestem przypierdoleńcem.
A mnie przesunął. B trzymajcie, please. Wślizg, widziałem ten wślizg. <laughs> Twoja noga wystawała za kratkę, nie?
Tu są wasze akumulatory.
<laughs>
Sprawdź, czy nie są pogryzione.
<laughs>
Świetnie.
Nogą wyszedłem.
Nie miałeś trudności z liczeniem?
Ile wam jeszcze zostało do końca tego całego projektu?
Nie twój interes. Bywaj!
Jak nie nasz interes? Panie.
Tutaj jest quest jakiś.
To weźmy go.
Errol. Errol.
Elo.
Jestem Erol.
Kyle Crane.
Jestem Elo,
To
A ja
no.
moja siostrzenica Saliha i jej syn Eren.
myślałem, że on ma na imię, nie wiem.
Wybacz Edwardowi, ale ma wszelkie prawo być podejrzliwy.
Ale klasą.
Ścigają nas pewni bardzo paskudni ludzie.
Jest w tobie coś znajomego.
Oj, oj, oj.
I powinno być. Kampania promująca mój wizerunek w mieście pochłonęła sporo pieniędzy.
No jasne, jesteś Erol Asani, gubernator prowincji.
Gubernator niczego.
Nikt go nie zna.
Ale Rais zdecydował, że wszyscy politycy stanowią dla niego
Na
W ogóle wiecie o
zagrożenie.
przykład.
tym, że Parnas przegrał tą walkę wczoraj?
Nakazał więc moją egzekucję. Raz już niemal im się udało.
Ja pierdzielę.
Tak właśnie straciłem nogę, ale wygląda na to, że nie dali za wygraną.
Znokautowali go. Znaczy Torres go znokautował.
Oddział tych zbirów śledził mnie aż do ostatniego schronienia
Ja nic nie wiem na ten temat. Bo się nie
Już
na osiedlu.
śledzę.
wiesz, że Parnas
Edward
Ja nie wiem, o czym ty mówisz,
przegrał.
właśnie tam był.
Koldiak.
Mówi, że tamci przeszukują okolice.
KSW.
No wiem, ale ja nie wiem w ogóle, o co tu chodzi.
To tylko kwestia czasu, kiedy pojawią się tutaj.
Chyba masz poważny problem.
Ej, SNAMI masz jakiś joystick do komputera?
Bardzo dobrze bym zapłacił za rozwiązanie go.
A czemu?
A często to słyszę.
Bo można na CS-ie sobie zagrać kontrolerem niby.
Wierz mi, to co mogę ci zaoferować jest nie do
Tak.
A, no to na pewno mam ochotę, nie?
dostania za żadną cenę.
Przemyślę to.
Ja chciałem dzisiaj zagrać, ale poszedłem na Tomb Raidera, ale się tak średnio da grać. Potem poszedłem na Dirt Rally i było spoko.
Aha.
Dobra, to robimy tego questa, co?
Ej, nie ma gdzieś sprzedawcy? Nie ma. To gówno. Próbkę trzeba zanieść Zirowi.
No nie wiem, czy my dobrze idziemy.
To jest fabuła.
To co z tego? Niech jest.
Tak, to idziemy zanieść?
O.
My lubimy misje fabularne.
No to
W sensie ja lubię.
Tas, bo są najprostsze.
potrafimy.
Bo są najprostsze.
No. Ty ten jak ładnie leży. Dobra, ja sobie biorę nóż. Ty! U mnie ty byłeś pod tym, teksturą SNAMI.
No i jelo.
Tylko twoja głowa taka kanciasta była. Widoczna.
<laughs> Ciasto.
No wiesz, bo jesteś ten czarny.
Wiem.
Czy czarny, czy nie wiem, jak to się mówi.
Siła Minecrafta. <laughs>
Ja ty, Gabryś, robisz wyzwania w ogóle w tej grze?
Której?
W tej.
Tej, której?
<laughs> Robiłem.
A są fajne?
Nie.
Tak.
Ja bym sobie zrobił, bo są osiągnięcia chyba łatwe. Ja lubię osiągnięcia wbijać.
Tak.
Jakoś mam 3000. Ty ładna to koza, tylko że takie nie ma w sensie.
No.
Aha.
Szkoda, że taka dobra nie jest. Jak ładna.
<laughs> No w sumie też. Tutaj noże są moim zdaniem najgorszą bronią, nie?
Najgorsze, to już, że masz najmniej tego, wiesz.
Zasięg jakiś?
Że musisz mieć tak, bardzo blisko musisz być, to jeszcze te obrażenia są masakryczne.
Chociaż gramy nie na tym prostszym poziomie, tam chyba byłoby inaczej w sumie. Ale to ten
Nie wiem.
Tutaj ten toksyczny jest.
najtrudniejszy też.
Normalne.
Trzeba by hopem. Dobra, takie zrobiłem byhopa, że ci się od głowy odbiłem i prawie spadłem. A gdzie jest trzecia osoba w sumie, bo to tylko jedna z nich.
Ja.
Dawaj SNAMI.
No biegnę.
Dobra.
Bo my już na miejscu.
Ja już jestem.
Kurde, tu się nie da wyskoczyć przez te płoty.
W ogóle tu jest jakiś chłopiarz do pogadania.
Tato z nim pogadaj.
Jak ty tam skoczyłeś, kurde? Tędy?
Ja?
Dobra, już.
No tędy, no. Czemu nie można z nim pogadać? Niby wykrzyknik jest.
A, ja biegnę dookoła płotu, nie? Bo tutaj nic nie ma, żeby wejść.
No właśnie, ty musisz biec dookoła, no bo...
No bo tu nie ma wejścia.
Dopiero tutaj możesz wskoczyć chyba, tu.
No to fajnie sobie biegam całość. Taka rundka honorowa, nie?
Tutaj SNAMI.
Bez kitu.
A czekaj, gdzie to trzeba wejść? Do tego busa?
No do tej ciężarówki, czy co to jest?
Ciężarówki Zira, no.
Oczekiwanie na inny gracz.
Jezdem.
No to robimy tego questa w końcu.
Hello.
Ta, znaczy kończymy w sumie.
A, Crane, wchodź, wchodź.
Jest jak my na początku gry z nim gadaliśmy.
Masz próbki, o które
No.
Tak.
prosiłem?
I dopiero teraz te próbki mu przenaszamy.
Świetnie, fenomenalnie. Właśnie opowiadałem doktorowi Camdenowi o tobie.
Witam, panie Crane. Dobrze, że pan dla nas pracuje.
No by mógł tu już martwy leżeć.
Zdaje się pan być bardzo zdolną osobą.
To ciekawe, co tym stworom zastępuje krew.
Kurde, piję jakiś sok koloru pomarańczowego i aż mi brzydzę.
Światło czułe.
Czekaj, co on mówi?
Jako broń głowę dam, że całkiem groźne. Ale to dygresja. Daję ostatnią porcję odczynnika i zapasowa fiolka. A niech mnie. Ta tkanka. Pozytywny wynik na zrekombinowanego wirusa. Camden, wiesz, co to znaczy?
Eksperyment z mięsem zadziałał.
No właśnie, co to znaczy?
Gdy zaszczepiłem próbki mięsa z rekombinowanym wirusem, wtedy zadziałało. To tłumaczyłoby te przeróżne mutacje. Nie dam rady. Camden mógłby. Ma potrzebny sprzęt, ale przecież nie mamy szans dostarczyć mu wyników.
A nie możecie wymieniać informacji przez radio?
Za dużo danych, panie Crane. Zajęłoby całe lata. Obaj byśmy uświerkli, zanim by skończył.
Woda, woda, wszędzie woda i ani kropli do picia.
Doktorze Camden, a gdybym dostarczył to do pana osobiście? I dane, i próbki.
Panie Crane, przedostanie się do mnie byłoby szalenie niebezpieczne.
Ale może nam pomóc, prawda?
Widzicie tego touchpada? On ma chyba guziki w tą stronę. One są zazwyczaj bliżej, nie z strony klawiatury, tylko z tej zewnętrznej.
Nawet nie wiesz, ile to wszystko znaczy. Dla mnie, dla wszystkich.
Chyba.
Dam ci znać, gdy wszystko będzie gotowe.
Mhm.
A teraz musisz iść.
Bynajmniej tak umie.
No tak, bo wtedy możesz kciukiem klikać, a wskazujący sobie ten.
Tyle roboty. Tyle roboty.
Ale nie wiem, ja mam touchpada, wiesz, z guzikami już jakby w jednej...
No.
Jesteś?
Tej, w jednym guziku jakby. Nie wiem, jak to powiedzieć.
Ja pierdzielę, wy to widzicie?
No,
Chłopco
Że co?
aha.
poszedł
Do jasnej
No ja też tak mam.
rozwalić.
cholery, Rahim, mówiłem ci, że ja to zrobię!
A, jasne, bo ty się lepiej ode mnie znasz na
Ale co poszedł rozwalić?
No chłopowi mówiliśmy,
materiałach wybuchowych.
Ja wiem, o co chodzi.
żeby nie rozwalał gniazda sama, a sam poszedł rozwalać.
Zjebało się.
No.
Mocno się zjebało.
Co się stało? Gdzie jesteście?
Na wiadukcie i wszystko się tu...
Idźcie na torowisko! Schowajcie się, już do was idę!
Ej, dawać idzie. Ej, tutaj można jakiś strój!
Idziemy tam?
Tu można jakiś strój odzyskać.
Rahim! Rahim!
Dobra, walić.
Szlak!
Kurde, co?
Idziemy to robić? Chłopaki, czy nie?
No.
Brecken! Brecken, słyszysz
Ja bym poszedł.
Będzie las.
mnie?
Słyszę cię, co jest?
Idę po Rahima.
Ja idę sobie po strój.
Rahim? Jest gdzieś tutaj, w wieży.
Ja też. Gdzie ty jesteś?
Niestety nie. Poszli z Omarem wysadzić gniazdo i wpadli w tarapaty.
Kurde, nie wiem, jak to się bierze.
Ale skąd że tam jest strój?
No mi wyskoczył na mapę.
A skąd wzięli materiały wybuchowe?
Takie buty?
No,
No.
To jest strój?
ukradłem je Raisowi.
O Jezusie
Nie wiem.
To nie jest wyzwanie.
Chryste!
Czekaj.
Jestem prawie na miejscu, uratuję go, Brecken.
Jesteśmy prawie na miejscu, jak my jesteśmy, kurczę, nawet nie ruszyliśmy.
Niech lepiej ci się uda. Masz go uratować, słyszysz?
No.
Uratuj go, żebym mógł mu dupę słoić. A Jake o tym wie?
O, dobry ratunek. <laughs>
Nie.
Na litość boską, nie mów jej!
Ta, my ci pomagamy, spokojnie.
Sama poleci go szukać, a tylko tego mi trzeba, żeby też dała się zabić.
Trzymaj się, byku.
Jasna cholera!
Jakby latarka. Dobra, się.
Te.
C, dobra, idę też, bo tu tego stroju nie ma.
No tutaj
<clears throat>
Te buty to nie jest.
jednak nie ma stroju.
Ja skrzynkę otwieram, ale taką zwykłą.
Oskanowała się.
To idziemy robić tego questa, no nie?
No to jest jakaś skrzynka.
Jo.
Dobra.
Kable zasilające.
Nie, może mi ktoś... Dobra, nie ma.
Mogę stąd wyjść?
Fabian w ogóle 100 metrów ode mnie jest.
Jezu święte. Ja taką manianę odwaliłem, nie? Nie pytajcie.
No. O.
Jak tam dojdziecie, to pewnie będę mógł kliknąć tam jakiś guzik, co?
Ja też. Bo ja sobie dodaję punkty.
Tak.
<laughs>
Bo kurde.
Nie chcę tego.
Dobra, to jak ja podejdę, to po prostu wam dam możliwość tepa i tyle. Ja już jestem 60 metrów od miejsca.
Nie, bo ja mam kurde ten... Pokazane, że tu jest jakiś strój ocaleńca jakiegoś.
Dobra, ale to. Gdzieś po co ten strój.
No, tak się... Nie wiem.
Zawsze możesz go kiedyś zdobyć.
Ja w ogóle jakieś osiągnięcie dostałem, nie wiem jak ty.
Nie. A jakie?
Aha, dobra, przebiegnij zwykłym ruchem 42 km.
No to ja chyba raczej nie.
Aha, na wiadukt tu trzeba wskoczyć, kuźwa.
Ja pisałem, że tak jak ty będziesz miał więcej ode mnie. A ja się o to najbardziej pruję w sumie. Bo ty chcesz wygrać grę, a ja chcę też osiągnięcie mieć.
No. Ja nie chcę wygrać tej gry. Ja chcę się w niej bawić jak najwięcej.
Chłopaki, bo tu jest strefa do przejęcia. Chodźmy tu może.
Dobra, to zrób tę strefę i the end.
I wtedy następny.
No.
No my tu ze Snamim wbiliśmy z buta.
Nie wiem, jak ja do was dojdę, bo myślałem, że będę mógł normalnie tepnąć się do was, nie? You know.
No ja, ale my nie zrobiliśmy nic.
Jest w sumie no.
Dawać w niego, po łebie.
Zresztą dalej żyje.
Będziemy surowi rodzice.
O, załatwiłeś pana.
Jeszcze jeden, no. U góry chyba.
I kiedy ty to SNAMI wstawisz, ten odcinek?
Weź mi powiedz, żeby zszedł. Kiedyś.
Jak internet <laughs> będzie, jak internet pozwoli, no nie?
Ta, no. W sumie racja.
Ale jutro czy nie?
Nie wiem.
I
Jak internet pozwoli, to jutro.
Raczej jutro, no.
ja nie wiem, ile ja mam zombiaków zabijać.
Ty jednego tam zabij, którego masz, Fabian.
Ile co?
W sensie, nie wiem, czy tych, co ja nawalam, to są...
Dobra, chyba koniec.
No, bo ja właśnie nie wiedziałem, czy tych, co ja nawalam, to nie są w ogóle w tej strefie, nie?
Ta, kolejna strefa. Dobra. Elo, elo, do następnego.